Dobrze, kochanie, musisz już iść usypiać dzieci, bo no zaraz przecież będzie noc, prawda? Tak, to prawda, chyba muszę serio już iść ich usypiać. Ale ledwo się wprowadziliśmy, dlatego widzowie nie zwracajcie uwagi, jeżeli mielibyśmy mało mebli w domu, bo jeszcze jesteśmy w trakcie remontu po prostu. Tak, to prawda. Dzieci, puk, puk. Mamo, i tak nie zapukałaś. No właśnie. No dobrze, ale pukam słownictwowo. Słuchajcie, dzieci, pora już spać. Już spać, a musimy teraz? No właśnie. Tak, musicie teraz. Dobra, okej. Okej, dobra, zdejmę sobie tą opaskę. Dobrze, i dam ją na toaletkę. Jestem gotowa i wskakuję na łóżeczko. Ciemno już na polu, strasznie. No to akurat prawda, siostro. No, dobra dzieci, do spania już. Okej, idziemy. Łazienki jeszcze nie ma. Nie ma jeszcze łazienki. No dobra. To dobranoc. Dobranoc, dobranoc, dobra. Już ich właśnie usypiałam ich i już chyba śpią, albo zasypiają. Więc teraz idę do Śnieżynki i do Koniczki. Okej, dobra. Tutaj będzie, kochani widzowie, słuchajcie, nasza łazienka. Tutaj jest nasza sypialnia i idziemy teraz do moich córek. Śnieżynka, Koniczka. O, Koniczka już śpi? No właśnie chyba tak, mamo. No to ty też, Śnieżynka, leć już do łóżka. Okej, dobra, już idę. A muszę? Nie mogę jeszcze czegoś obejrzeć? Tak, musisz, kochanie, musisz. Dobra. To dobranoc, buziaki. Dobranoc. Dobra, wszystkich już pousypiałam, więc teraz wołam mojego męża Jamnika. Jamnik! Biegnę, już jestem, co teraz? Teraz my idziemy spać. A on tak, zapomniałem, dobra, to ja już się kładę. Nie chcę się dzisiaj przykrywać. No w sumie ja też. Nie jest aż tak zimno.
Jamnik, już jest rano, trzeba wstawać i budzić dzieci. O Boże święty, już trzeba wstawać, mi się tak nie chce. Wstajemy, wstajemy, raz, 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 bo trzeba obudzić dzieci. Dobra, to ja pójdę obudzić Śnieżkę i Koniczkę. Śnieżka, Koniczka. Tato, nie chcę wstawać jeszcze. No też. No ale już trzeba wstawać powoli, no. Dalej, dziewczyny. Mam nadzieję, że te moje córki w końcu wstaną. Bo to jest hit po prostu. No dziewczyny, wstawać. O Boziu święty. Mama mia, ej, co? Co? Ale musimy wstawać? Tak, musicie wstawać. No ale dlaczego? Dlatego, White. Kotko White, White, wstawajcie. Bo nie pójdziemy dzisiaj do sklepu z zabawkami, jak nie wstaniecie. No dobra, to wstaję. Okej. Pyk. Jeszcze trzeba założyć opaskę. Okej, ja już się naszykowałam. Okej, myślę więc, że zaraz będziemy mogli pójść do sklepu z zabawkami, bo no chciałabym trochę sobie pooglądać i coś kupić. Tato! Tak, koniczko. A rozłożymy zaraz basen. No, mogę wyciągnąć zaraz. Proszę, bo ja tak strasznie kocham wodę. Rozumiem, no ale to na razie jak potrzebujesz, to idź do prysznica. Okej. Okej, no to idę. Hihihi. Ona jak zawsze musi się cały czas kąpać. No to prawda, tak, to ja też już wstaję. Ojejku. Okej. Jestem. Pooglądam sobie telewizję. Halo, halo, młoda panno. A obowiązki to gdzie? No już zrobiłam. Jest za wcześnie rano, żebyś zrobiła obowiązki.
Miałaś posprzątać dzisiaj. Ta, to jest strasznie rano, jeszcze nie. No dobra, niech ci będzie, ale daję ci góra 25 minut. Max możesz przedłużyć 5 minut, czyli max 30 minut masz. Potem masz zająć się obowiązkami. Okej. No. Pogram sobie. Ale mi się fajnie gra. Na razie nie włączam innej gry. Okej, no to trzeba coś pogotować dla rodzinki. Niestety jeszcze nie mamy stołu, więc trzeba będzie sobie jakoś poradzić, albo po prostu weźmiemy stół albo szafki z pokoju dziewczynek i sobie właśnie pożyczymy, żeby przy nich zjeść. Albo no po prostu zjemy na stojąco, albo na ziemi, no bo inaczej to się trochę nie da. A co to? Ej, ty, to chyba papier toaletowy. Wow. No w sumie nic nadzwyczajnego, ale z tego, co tu widzę, to ta łazienka jest trochę zakurzona i brudna, więc trzeba będzie ją posprzątać, ale to może w innym odcinku, albo może to ktoś z nas zrobi jako obowiązek domowy? Nie wiem. Taka pomoc rodzicom. Okej, wsadzam mięso do piekarnika. Potem trzeba będzie dorzucić trochę sera. No i może jeszcze takiego. Dzień dobry, przywieźliśmy państwa stół. O, dziękuję bardzo, właśnie czekałam na niego. Nie ma za co. Okej, można ten stół na razie gdzieś ustawić. Dobrze, uczta już przygotowana na stole, więc myślę, że mogę wołać rodzinkę. Tak wygląda nasza uczta, a jeżeli chcecie przekonać się, co wydarzy się w następnym odcinku, to wyczekujcie.